My name is Vito Scaletta. I was born in Sicily in nineteen twenty-five. That little guy's me. I'm standing there with my parents and my sister Francesca in front of our old house. I don't really remember too much about the old country, except that we were pretty hard up. And then one day my father decided it was time to move away. Away from Sicily, across the ocean, to start a new life in America. Never in my life had I seen anything as fantastic as Empire Bay. It was beautiful. On the other hand, I'd never seen anything filthier, more disgusting than our new shithole of an apartment. The American dream was more like a nightmare. My father started working at the port for the guy who arranged our immigration. It was backbreaking work, and what little money he made mostly went towards booze. Eventually, my parents sent me to school. I had to learn English. I sure as hell wasn't gonna do that in a neighborhood full of Italians. That's where I met Joe.
Come on, Vito, hurry it up. We ain't got all night.
Over time, Joe and I got to be best friends. And since we were both poor and there wasn't much work around, oh shit, we started a little business of our own.
Freeze! Police! Stop!
Vito, this way. Throw me the bed. Stop! Or I shoot!
Shit.
Okay, you bastard. Spread your legs and put your hands on the fence.
I'm sorry, Vito.
Well, that one time it didn't work out so good. The year was nineteen forty-three. America was at war, and the army was looking for guys who spoke the language to help with the invasion of Sicily. I was eighteen, and anything seemed better than jail. Who says you can't go home again?
Mafia dwa to sequel hitowej gangsterskiej produkcji sprzed siedmiu lat. Podobnie jak w pierwowzorze, tak i teraz wcielamy się w rolę początkującego gangstera, który z naszą pomocą stanie się jednym z najbardziej poważanych mafiozów w mieście. Owym początkującym gangsterem jest tym razem niejaki Vito Scaletta, potomek włoskich emigrantów, który przybył do Ameryki będąc dzieckiem, razem z rodzicami szukającymi lepszego życia. Rzeczywistość okazała się być jednak mniej różowa. W wyniku perypetii, które mieliście okazję zobaczyć w intrze, Vito trafił bowiem do więzienia, a następnie ratując się przed kratami na front włoski. Podczas wojny Vito dał się poznać jako doskonały żołnierz. To właśnie w trakcie jednej z bitew gracz obejmuje nad nim pełną kontrolę. Niestety, niedługo później Vito dostaje kulkę i zostaje odesłany do kraju. Tam przyjmuje go kuzyn i mizeria codziennej egzystencji, jaką prowadzi jego matka i siostra. Pragnący pomóc rodzinie Vito musi zmierzyć się z coraz bliższym terminem powrotu na front oraz długiem, który zaciągnął jego martwy ojciec, alkoholik. Z pomocą przychodzi tu kuzyn naszego bohatera, który nie tylko ratuje go od woja, ale i obiecuje załatwić pracę gwarantującą szybki i dobry zarobek. Jest w tym tylko jeden haczyk. Kuzyn zajmuje się tak zwaną szemraną robotą. W ten oto sposób nasz bohater dołącza do lokalnego półświatka, pokonując czasem kolejne szczebelki na drabinie swojej przestępczej kariery.
Okay.
Mafia jeden dała poznać się przede wszystkim od strony doskonałej fabuły, licznych samochodowych pościgów oraz efektownych strzelanin. Z fabułą wiele się nie zmieniło i zarówno ona, jak i budujące ją przerywniki filmowe stoją na kapitalnym poziomie i są bezapelacyjnie najlepszym elementem tej gry. Podobnie ma się sprawa i ze strzelaninami, które przytrafiają się dosyć regularnie, a za sprawą physics bywają bardzo efektowne. Gorzej jest niestety już z pościgami. Mimo iż w autach spędzamy bardzo wiele czasu, dynamicznych pościgów czy starć samochodowych jest jak na lekarstwo. Gdy dodamy do tego brak możliwości strzelania z wozu, rzec można, iż element ten został poważnie zaniedbany, co zapewne zasmuci wielu fanów jedynki. Dużym problemem jest też liniowość. Autorzy poszli w tym temacie na całego i oddali graczowi do dyspozycji wyłącznie tryb historii, rezygnując z jakkolwiek wolnych czy też wieloosobowych form rozgrywki. Co gorsza, nie pomyśleli o tym, by ożywić świat, dając graczowi jakiekolwiek możliwości poza zadaniami wątku głównego, na które wystarczy około dziesięć godzin.
Pieniądze wydawać możemy jedynie w warsztatach samochodowych oraz sklepach odzieżowych. Te pierwsze umożliwiają nam zmianę lakieru, tablic oraz felg ulubionego wozu, a także mało rozbudowany tuning silnika.
For you, no problem.
W drugich kupić możemy ubiór, mając do dyspozycji jedynie kilka jego wariantów. O ile komuś wystarczy jedynie główny wątek oraz radość zaplanowanego przez twórców wzrostu jego gangsterskiej pozycji, Mafię nazwać można grą wyśmienitą.
I think you'll find the quality is well worth the price.
Schody zaczynają się jednak w przypadku, gdy tak wielkiej produkcji towarzyszyły oczekiwania otwartego i pełnego różnego rodzaju niespodzianek oraz realistycznych atrakcji świata. Pod tym względem Mafii daleko do najlepszych przedstawicieli tego gatunku. Mafia dwa to pierwszorzędna, wirtualna opowieść gangsterska. To tytuł, od którego trudno się oderwać. Jest to jednak zasługa wyłącznie fenomenalnej warstwy fabularnej oraz kilku trafionych smaczków, jak na przykład doskonale pomyślanej i przygotowanej od strony jakościowej kolekcji Playboya. Jest to też jednak gra, w którą tak naprawdę zagrać można tylko jeden raz. Tytuł, który można przejść wyłącznie tak, jak pomyśleli to twórcy. Jeżeli nie jest to dla was wada, polecam bez wahania. Jeżeli jest, a podobała wam się jedynka, namawiam i tak. Mimo licznych ograniczeń i spłyceń, Mafię dwa gra się po prostu pierwszorzędnie.